Bier, następny. Next.
Magiczna rączka.
Patrzcie! Tutaj ręka jak złamana. <laughs> What's up, man?
Uzo!
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Nie możemy się tak krzyczeć, bo klasztor tutaj jest u góry. Tutaj w rogu jest przesyłeczka. Losujemy losowe rzeczy. Oczywiście mamy jak zwykle naklejkę, mamy jak zwykle takie samo jak odcinek temu, taka broszurka.
Tak jest. Słodycze z całego świata.
No i oczywiście mamy te takie, o, paragon, najważniejsza rzecz.
Tak jest. Czyli podtytuł jest Kupili paczkę za 7 dych.
Więc...
Co w niej znaleźli?
<laughs> Tak, to jest najlepszy teraz tytuł.
Może ty się jeszcze zajmiesz hodowlą jedwabników.
Dobra, jako iż ja odpakowałem, znowu ja będę pierwszy.
Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę.
I mamy tutaj, proszę Państwa, ja to jeszcze lepiej zamknę.
Jakaś czekolada?
Tak, to jest taka czekoladka, a to się nazywa studencka, czyli to Orion, czyli to jest czeski słodycz.
Co tam widzicie? Studencka.
Mleczna czekolada Archaidy.
Trochę się czuję, jakbym batona jadł.
No, bardzo gruba czekolada.
Mhm. Taki żel jakby, nie?
No, w środku. 8 na 10 od Pekusia. Musimy mieć takie tabliczki. Tu tak jest z takimi kartkami 8 na 10.
Tabliczki z kartkami, nie? Ej, ale Pekuś, nie zapominajmy o tym, że ten tłum, który tutaj nas ogląda oczywiście, ogromny tłum niezliczony, będzie też nam klaskał, nie?
No pewnie. I dobra.
Dziękuję, że z nami jesteście.
Big?
Sweet and salty pretzel pieces.
A, to coś, co dobierałem chyba, albo nie. O dobra. Myślałem, że się rozsypie.
To było tak proste.
Tak jak w tym dniu świra, jak on otwierał paczkę.
O. Murzynki.
Ty sam jesteś murzynek.
Ale ten taki zapach jest.
Bambo w Afryce mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka.
Skórę ten nasz koleżka.
Dzielnie się uczy przez całe ranki.
Ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki.
Paluszki oblał czekoladą i to jadł. Słone paluszki.
Mindfuck, totalny mindfuck.
Byłem dzisiaj u ortodonty.
Mhm.
Tydy. Czekaj, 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 czekaj.
Patrząc na poprzedni odcinek, normalny back in the days. Zobaczcie.
O, zamiast Pridaka będzie Fanta. Oceniała pizzę.
Zamiana ról. Peach. A to jest o smaku berry.
A tu jagody. No. Babciu!
To jest
Zajebiste!
Pasztet zajebisty.
ty odlotowy smak.
Bier, następny. Next.
Magiczna rączka, paluszek, a maluszek.
Patrzcie! Tutaj ręka jak złamana. <laughs>
Haribo smak radości dla dzieci i dorosłych.
Haribo! Właśnie, to dla nas starych krów.
Smak.
Babeczki.
Czuję ten zapach.
Ty, a w ogóle dla Fanty jaka ocena? Dla mnie 9 na 10.
Ja fancie, wiesz co? 11 na 10, bo takiej fanty jeszcze nie piłem.
Taka trochę krówka jakby w smaku. Dobra, pierwsze z brzegu jadę.
Co to jest?
Skittles! Tylko jakaś wersja taka nie w Polsce dostępna.
Skubnij tęci?
Widzisz, lekko się chyba roztopiły.
Skittles, syp.
Świeży towar, prosto z Afryki.
O, świeży towarek. Czerwiński na Europy to akurat mi podesłał.
<laughs> Pozdrawiamy Ryszarda. Ten kazał nam <laughs> landrynki przegryzać. Ja go zapytałem w komentarzu, ty, landrynki też przegryzasz, Ryszardzie? Napisał, że tak.
W sumie dobre są.
Podoba mi się Ryszard dlatego, że się nie przybura, jak mówi mu się na ty, no bo sądzi, że jesteśmy w internecie.
Podoba mu się Ryszard? Wyszło szydło z wora, ty.
Przyznaj szczerze, <laughs> czemu pan Robert Biedroń o tobie tak w takich superlatywach mówił? Przyznaj się w końcu.
W jakich superlatywach? Jak gdzie? Ale tymczasem mamy tutaj M&M'sy. Miętowe. Świeżutkie, prosto z plantacji.
Z ula.
Owe.
Szczęść Boże!
A co to w ogóle nagrywacie, co? Bo też taka pani jest czasami w telewizji, wiesz, mięsa różne kupuje, to nie wiem, czy od was, czy nie od was. To czasami TVN cię kręci, Wyborcza, wiesz,
A,
Nie, my nie
a ja
to tam...
jesteśmy...
pluję na to, bo to jest gówno, wielkie gówno. To nie no, spokojnie na wojnę wiecie, ale wiecie, o co chodzi.
Nie.
To jest dobre miejsce, wiecie, wszędzie blisko tu jest, do dworca nawet.
No, no, no.
Centrum, nie? W końcu.
Nawet spać można.
Co do tych M&M'sów, bardzo dobre, orzeźwiające przede wszystkim, no bo miętowe, nie?
No.
Tyle. A tymczasem...
And now?
Co tam masz? Kit Kat Chunky. Jaki smak?
Chunky cookies i cream.
O, to takiego smaku chyba jeszcze nie próbowaliśmy. Z takim chamstwem ukroił ten kawał tego batona.
Uuu.
Powiem wam, że to jest taka lżejsza wersja tego zwykłego Kit Kata.
No mi też.
Sprawdzamy, co mamy w paczuszce.
Dlatego, że my jesteśmy szeryfowe pizzy. No to wiecie co.
Tak jest. Szeryfowie pizzy będą sprawdzali precle pizzeryjne real cheese z prawdziwym serem.
Bo tam wejdę i ci pomogę.
A to tam wejdę i ci pomogę, a tego byś nie chciała.
<laughs> Dajesz do wąchania?
Tak, daję wam do wąchania. Powąchajcie. Wąchajcie, wciągajcie. Grube, duże paluchy.
Big Red! Wow, komunistyczne. Tyle mi do nosa nie wejdzie, Mateusz.
Kończymy tą paczuszkę prawie i pokazujemy wam.
Tego nie idzie pogryźć. Ryszard, tego nie da rady.
Ty, no ja tego nie zgryzę, ty.
To było to. Takie mam dwa specjalnie. Wziąłem dwa, no bo jeden dla Pridaka, drugi dla mnie. Trzymaj. I to jest, proszę Państwa, Extreme Sour Black Cherry, czyli czarna, wiecie co czarne, czereśnia.
Extreme Soul. Warheads. Warheads?
Coś czuję.
Wydaje mi się...
O, wygląda takie małe coś, takie.
Niepozornie. Tak jest. A także pachnie.
O ja cię sunę, ty chłopie. O nie! <laughs> Siostro!
Wiesz co, aż mnie w głowie kręci. Toxic waste.
Syrop glukozowy, cukier, czyli już cukru to mamy tyle. Dekstozę. Piłujemy.
Look at all of this fucking shit.
<laughs> Jak piła.
Doszliśmy do takiego stanu naszego społeczeństwa, do takiego stanu zamożności przede wszystkim, że aż musimy się dzielić cukierkiem. To jest coś pięknego.
No.
Spójrzcie na to współgranie.
O, masz. Guma kulka.
No.
Guma podeszwa tak zwana. Proszę bardzo. Ostatnia rzecz.
Ostatnia rzecz. Jakoś taka pikantna się wydaje.
No.
A guma. Dobra. Tyle od nas. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do kolejnego odcinka Przysmaki z Paki i...
Przysmaki z Paki i zajadamy, oceniamy.
Otóż to.
Zajadamy, oceniamy, będziemy żarli pizzę. Tak mówiąc bardzo ordynarnie.
Tak jest. Tak bardzo ordynarnie. Będziemy po prostu ją wpieprzali swoimi rączkami i ustami.
Tonami. Tak, i oceniali.
I oceniali dla was.
Dobra.